Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć kartę na miesiąc czerwiec dla urodzonych w znaku Skorpiona. Energia miesiąca czerwca. Gwiazda. Miłość, związki, uczucia. Dwójka kielichów. I praca, sprawy zawodowe, finansowe, kochankowie. Jakby to powiedzieć, cały miesiąc, e, patrząc na wszystkie karty, mówi o uczuciu miłości. To będzie bardzo fajny czas dla Skorpiona, czas miłości, związków, e, nowych partnerów. E, może poznacie kogoś bardzo dla was, na pewno kogoś ważnego dla Was, e, w, dla Waszego życia, dla Waszej przyszłości. Natomiast może być to bardzo wyjątkowy partner, partnerka, kobieta, mężczyzna, ktoś, kto będzie mm, dla Was, jakby to powiedzieć, idealny, o tak bym powiedziała, bo naprawdę każda z tych kart mówi o miłości, związku, uczucia. Od gwiazdy przez dwójkę kielichów i przez kochanków. Ten czerwiec będzie dla Was, drogie skorpiony, miesiącem miłości, uczuć, e, sentymentów i takiego naprawdę, naprawdę romantyzmu. I teraz tak, gwiazda, która mówi o takim e, nadziei w, w tunelu, takim światełku w tunelu, po ciemnym, mrocznym, ciężkim, e, powiedzmy maju, Wy będziecie mieli naprawdę fajny czerwiec, który Wam mm, z perspektywą, o tak powiem, może nie już natychmiast, natomiast z perspektywą. Czy to będzie, jeżeli chodzi o sytuację, powiedzmy, zawodową, to jest na przykład, e, jeżeli ktoś nie ma pracy, to w czerwcu pojawi się możliwość podjęcia tej pracy. Jeżeli, jeżeli jesteście właśnie w, samotnymi ludźmi, to y, pojawi się szansa na miłość. Bo wiadomo, że trzeba, pojawi się ktoś, natomiast czy to będzie wtedy wielki romans, miłość, czy szaleństwo uczuciowe, to już będzie od Was zależało i jak zbudujecie taką relację. Natomiast ktoś ważny, ktoś nowy, ktoś ważny pojawi się w Waszym życiu. Ktoś, kto zawładnie Waszą duszą i sercem. I to jest takie właśnie o, wow. E, gwiazda daje nadzieję. To jest taka fakt, że to jest taki pitu-pitu, ale po, patrząc na te karty, to karty mówi o właśnie nadziei, o miłości, o poznaniu kogoś, kto wywrze na Was wielkie wrażenie. Uczuciowo dwójka kielichów, słuchajcie, to jest może niewielka miłość, ale to są spotkania, randki, rozmowy, Bardzo, bardzo przyjaźnie spędzony czas. Bo tak jak w Asie, to się kogoś wyhaczy, może w większym gronie, może coś, się kogoś pozna. Natomiast tu już są te propozycje spotkań, randek, miłości, rozwoju. Wy będziecie tu w tej karcie poznajecie się, poznajecie się nie jako Kazia, Basia, Kazio, Pa-, Basia, tylko tu już poznajecie się, co lubicie, co robicie, jak, jak reagujecie na pewne rzeczy. Rozmowa, spotkania, randki, no i coraz cieplejsze, że tak powiem, i bliższe, bliższe pewne rzeczy, bliższa relacja. Jeżeli chodzi, mało tego, to jeżeli <laughs> łącząc tutaj, to karta kochanków to jest wybór. To jest wybór między dwoma partnerami, dwoma partnerkami. I teraz jeżeli po poznaniu kogoś, po spotykaniu się możecie stanąć przed takim dylematem, że trzeba wybrać, czy partner, którego macie, partner, partnerka, którego macie w tej chwili, czy wejść w nowy zupełnie układ, czy zagłębić się w ten układ, czy przejść z relacji fajnej, sympatycznej, a no w taką sferę już kochanków, ukrytych może, może gdzieś tam, jeżeli jesteście w związku, jeżeli jesteś w związku małżeńskim, drogi Skorpionie, to może być tak, że właśnie gdzieś tam, no powiem tak, fajny czas, natomiast dylematy tu mogą być moralne i, i ogólne, mogą być bardzo trudne, bo, bo stawianie stałego związku, stałego partnera na, czy branie nowego partnera, nowego, nowej znajomości, roz-, stawianie na rozwój, na przybliżenie, na bycie kochankiem, kochanką, no to nie zawsze, to zawsze to jest jakiś taki trudny wybór. No, ale jeżeli chodzi o sp-, kartę kochanków, która mówi o sprawy zawodowe, to jest na przykład wybór między dwoma pracami, wybór między, e, dwoma możliwościami. Bardzo możliwe, że staniecie właśnie na rozstaju dróg i będziecie musieli wybrać, czy to, co robicie teraz, to będzie to, czy idziecie zupełnie w nowym kierunku, nową pracę, nową, nową szansę, która się Wam pojawi. E, tu też mówię o rozmowach w, w sprawie tych dwóch prac. Tu się nadzieję, po, tak jak powiedziałam, jest jakieś światełko w tunelu, które mówi, że, e, będzie, dostaniecie szansę na podjęcie drugiej, innej pracy. I tu w tych kochankach będziecie wybierać między jednym, między tym, co robicie, albo a tym, co ewentualnie możecie robić. Albo jeżeli nie macie pracy, drogie Skorpionie, no to może być tak, że będziecie wybierać między dwoma pracami. Fakt, że ta karta mówi, że ze względu na to, co wybierzecie, będzie to najważniejsza i najlepsza rzecz, jaką wy wybierzecie. Więc no, powiem, czerwiec, miłość, dylematy, wybory i decyzje.
Czy to łatwy miesiąc, czy niełatwy? Na pewno piękny. Wszystkiego dobrego, drogie Skorpiony.